Cześć, <laughs> jestem Julka i dzisiaj ze mną Kosper.
Cześć, siemaneczko wam wszystkim.
I będziemy nagrywać Bean Boozled Challenge.
Cześć.
Bean Boozled Challenge już było u mnie na kanale. I teraz
Będziemy jedli niedobre rzeczy.
będzie bardzo smakowicie. I mamy taką wersję, że będziemy jakby je losować, czyli nie wiadomo, co się trafi. Tak się zrobi, tak się zrobi, losuję fasolkę.
Nawet dwie. 3, 4.
3, 4.
Czyli, że ja
Tak, ty losujesz. Uwaga. Dobra, okej.
Różowa.
Czyli to jest albo śmierdzące skarpetki, albo tutti frutti.
Okej. O!
<laughs> Bo to dopiero czasami po chwili.
<laughs> Me. Nie wiem, ale nie, musimy to zjeść.
No właśnie. O nie, to już tak wali tutaj.
<laughs> I trochę jak grzyby. Czuję grzyby. Nope.
Dobra.
Moja dupa jest tak wielka, że spada. Nie, moi drodzy.
<laughs> W maku się było, to się teraz gdzie?
A mam ci teraz zrobić tak, jakbym ładował shotguna.
Dobra. Tak, teraz mi wylosuj, tak, teraz mi wylosuj. No to wylosuj mi jedną. Dziękuję.
A proszę bardzo.
Super, czyli to jest albo wymiociny, albo brzoskwinia.
Wymiociny. Muszą być wymiociny.
Lubię brzoskwinki. Najgorsze jest to, że to w ogóle...
Po drugiej stronie. One nie pachną, nie?
No, znaczy się pachną takim gołębiem.
Gołębiem, jak pachnie gołąb?
No kupą gołębia tak.
A. <laughs> Czy to były żygi?
Tak.
<laughs> O Boże! A tak mówię, nie czuję. <laughs>
No to dopiero po chwili czuć. Jak ja wtedy robiłam ten challenge, to jeszcze ci wali z buzi przez cały dzień.
No o nie! Jakbyśmy to nagrywali w czasie meetingu. <laughs>
Teraz się odwdzięczę, ja ci wylosuję takie... Szkoda, że nie ma kupy gołębia. Jest! Psia karma! Nawet dwie, możesz dwie wziąć od razu.
Nie, wezmę jedną. Psia karma albo pudding, tak?
Tak, albo pudding czekoladowy. Ja mam uczulenie na czekoladę, więc no.
Powiem wam, moi drodzy, że bardzo lubię czekoladę.
Dzięki.
Czekolada.
Dzięki!
Parabole tańczą, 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 tańczą.
I tak nie mogłabym tego zjeść, bo mam uczulenie na czekoladę, a jednocześnie...
Nie mów do mnie, weź w drugą stronę mów. <laughs>
Zaraz, zaraz dostaniesz jakieś...
No i teraz ty. O tak, to samo.
Tam, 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 tam.
Karma je... Ale może najgorzej nie jest.
No taka zła nie jest, nie?
Kiedyś jadłam karmę dla Dudusia, więc...
Ech.
O nie. O nie!
Dopiero po chwili doszło, to wiesz, mózg ogarnął.
Ta karma dla Dudusia była smaczniejsza.
<laughs>
<laughs> Dopiero po chwili czuć.
O, nie najgorzej. O Jezu, poczułem tą karmę, <laughs> takim psem dajesz.
O Boże, nie! Teraz ci wylosuję takie kurde, że będzie ci przez cały dzień z gęby waliło.
Znowu takie same dwa.
Proszę dwa! Proszę, proszę, ale to jest taki bonus, to jest bonusik!
Wezmę tam. To jest albo...
Brzoskwinia albo żygi znowu.
Nie, naprawdę.
Słuchaj, jak teraz trafisz brzoskwinie, to ja stąd wychodzę. To zaraz zaczai, zaraz zaczai. Loading, loading. Buforowanie.
<laughs> Śmierdzi to.
Ja mam wrażenie, że to gorzej pachnie niż smakuje.
Co? <laughs>
Mówię, co? A zaraz kichnę. To jest takie glutowate. Dobra, czyli wylosowały nam się dwie fasolki. Jedna to jest albo limonka, albo gluty z nosa. A druga to są albo śmierdzące skarpetki, albo tutti frutti.
Już skarpetki były, więc weź tam limonkę.
No, te gluty. Limonka, dobra, masz rację, to będzie limonka. Degustacja Magda Gessler.
Ej, same złe są.
Nie, czekaj. Nie, chwila. Smakuje jak kebab. Boże, ja mam ciarki na całych nogach i na rękach. Od tych fasolek to coś się dzieje nie tak chyba. Jajko? Jajko albo popcorn. Chwila.
Nie wiem, co to jest, ale smaczne. Chyba jajko. Robi się coraz mniej smaczne.
Tak. Jajo! Te fasolki, one mają jak...
O fuj, tak, poczułem teraz jajko. Muszę to połknąć. A!
<laughs>
Mm. A!
Jajko jest podobno najgorsze. Te fasolki mają jakiś opóźniony zapłon czy coś.
Mm.
No dobra, tego nie miałam. To są skarpetki albo tutti frutti. I ja wiem, że to jest tutti frutti, bo ja to wyczuwam swoją egzystencją. Skarpetki... Nie. Tutti frutti.
Wow, jedno dobre!
To jest tutti frutti! O, jakie pyszne. A może to skarpetki? Skarpetki.
Jedz ty fruty!
Czy to my mamy opóźniony zapłon, czy to fasolki?
Nie. Ja nie wiem właśnie, one są jakieś takie dziwne.
Według mnie chusteczki to jest najsmaczniejsza fasolka we wszystkich Bean Boozled. Te chusteczki dla dzieci mogłyby być po prostu takimi oddzielnymi cukierkami, żeby sprzedawali.
No, ja bym to jadł.
Ja bym to po prostu jadła.
Ja bym to jadł.
Robimy petycję na zrobienie takich cukierków. To by było na tyle. Zakończymy takim bardzo pozytywnym akcentem. Dzięki wielkie za obejrzenie. Zapraszam tam na kanał do Kospera. Bardzo...
W tym samym czasie, o tej samej godzinie, na moim kanale pojawił się też challenge, więc zapraszamy.
Nie będę zdradzać, jaki to jest challenge.
Tak.
Zapraszamy, tutaj będzie anotacja. Możecie kliknąć tutaj na facjatę oto tego pana.
Mhm.
I dzięki jeszcze raz za obejrzenie, zostawcie łapkę w górę, jeżeli się podoba, subskrybujcie Kospera, zapraszam na jego kanał. I to chyba wszystkie procedury końcowe. Dzięki za obejrzenie, teraz robię jak ty.
Jeżeli jesteście z mojego kanału, to subskrybujcie ją.